Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. A my dziś rozmawiamy o tym, że Zbigniew Ziobro ociepla swój własny wizerunek. Pojawia się jako wychudzona ofiara choroby, człowiek, który jest maltretowany przez nową władzę, człowiek, który dopiero teraz rozumie, co jest w życiu ważne. Wysyła wyrazy współczucia do Moniki Olejnik, do Jerzego Stuhra. Natomiast, szanowni państwo, nie dajmy zwieść się człowiekowi, który zamienił w piekło. Szanowni państwo, widzieliście, jak wyglądał Tomek parę miesięcy temu. To był efekt dwuletniej kuracji zafundowanej mu przez Zbigniewa Ziobrę. Kuracji, podczas której za drugim razem odmówiono Tomkowi prawa nawet do telefonów do członków rodziny. I uwaga, żadnych widzeń przez 11 miesięcy, tylko po to, aby go złamać. To jest to, co Ziobro fundował ludziom, takim jak Tomek. To nie był, oczywiście Tomek nie był jedynym pacjentem Ziobry. W taki sam sposób traktowano też polityków, pana Włodzimierza Karpińskiego, 9 miesięcy też ograniczenie kontaktów z rodziną. To był człowiek, który niszczył ludziom zdrowie i życie. Tomek, chociaż jest niepalący, był sadzany do celi z ludźmi palącymi. Ładowano mu ludzi chorych do celi po to, żeby go upokorzyć, zniszczyć psychicznie. To, szanowni państwo, to co teraz robi tą siebie ofiarę Zbigniew Ziobro, to przypomnijmy, to był też facet, który mówił, że więzienie to nie sanatorium, który zmniejszał ludziom, uwaga, godziny rozmów. Chociaż na całym świecie kontakty z rodziną mają na celu po prostu socjalizację, mają na celu dobre samopoczucie osób tymczasowo przebywających w areszcie, bo to w ogóle Tomek, szanowni państwo, jest człowiekiem niekaranym. On przesiedział w areszcie czas, który nie miał być karą, tylko miał być w rozumieniu kodeksu karnego czasem, który prokuratura zużywa do zebrania dowodów, żeby nie przeszkadzać. Tymczasem była to tylko i wyłącznie kara zastępcza, areszt wydobywczy. I takich rzeczy 2 lata.
2 lata, prawda? Prawie.
Szanowni Państwo, 2 lata życia bez żadnego, w tej chwili, szanowni Państwo, ta druga sprawa po prostu nie istnieje. Tomek został oskarżony o wyłudzenie VAT-u, którego nikt nie wyłudził, w którym on w ogóle przez spółkę, w której on nie pełnił żadnej funkcji. Powiedziano, że on był właścicielem tej spółki. Kompletnie nieprawda, kompletnie bez żadnych dowodów. I na dodatek Na koniec Tomek wyjął i pokazał notatkę dla Centralnego Biura Antykorupcyjnego, gdzie wysłał informację o tej transakcji, którą jest...
Znaczy ja cały czas wtedy wykonywałem zadania dla CBA, tych notatek jest mnóstwo, tych materiałów jest mnóstwo.
No tak, ale chodzi o to, że szanowni Państwo, teraz, ale wracamy do Ziobry. I Ziobro, który fundował ludziom po prostu, zupełnie niewinnym, fundował po prostu katorgę w prześladowania. Jak na przykład mecenasowi Giertychowi. Pamiętacie, jak szydził z tego, że mecenas Giertych zemdlał, jak oni wszyscy po prostu szydzili z tego, że w ich obecności po prostu coś się wydarzyło i zasłabł, tak, że to jest taki tchórz, który po prostu nie może tutaj stanąć przed wymiarem ich sprawiedliwości. W ogóle, szanowni Państwo, i dziś Ziobro wychodzi do ludzi i mówi, że ja jestem chory i ja zasługuję na specjalne traktowanie. Szanowni Państwo, gdyby Ziobro sam na siebie polował, to by siebie wrzucił na oddział szpitalny do aresztu. I taka jest prawda. Tomku, to ocieplanie wizerunku Ziobry ma związek z tym, co ci opowiedziały wiewiórki. Co to takiego jest? Jaki jest plan Ziobry? O co mu chodzi?
Szanowni Państwo, według tego, co mówią mi właśnie wiewiórki, Ziobro zrozumiał, że to już jest koniec Kaczyńskiego, koniec PiSu. Ziobro rozumie, że teraz on poniesie konsekwencje tego, co robił. Wcześniej, jak widzicie Państwo, to nie jest bez przyczyny, że teraz nagle ukaże się jednak rozmowa braci Kaczyńskich, a w zasadzie dwie rozmowy. To wszystko przestało być ukrywane. Ziobro ma dużo informacji, które rzeczywiście mogą być przełomowe, jeżeli chodzi o sprawy związane z działaniami rządu Kaczyńskiego, bo ja tak określam cały czas to, co on robił i jednego, najpierw tego pierwszego okresu sprawowania przez niego faktycznych rządów i bycia tutaj najważniejszą osobą w państwie i później tego drugiego ośmioletniego okresu. Są to niezwykle, niezwykle ważne sprawy i Ziobro tu może negocjować. Negocjacje Ziobry polegają na tym, słuchajcie, dajcie mi spokój, ja będę chorował, a tutaj dalej otrzymacie ode mnie pomoc, bo Ziobro niewątpliwie ma bardzo dużo materiałów. Powiem Państwu tak, ja nie chcę mówić o stanie zdrowia Ziobry, ja powiem Państwu, co ja wielokrotnie widziałem. Spojrzałem teraz na Zbigniewa Ziobrę. Zbigniew Ziobro spaceruje po Warszawie, spotyka się z ludźmi. Jest to Między innymi sygnał, że można się z nim samemu spokojnie spotkać i on przekaże różne informacje i zrobi. Powiem Państwu tak. Czy widzieliście na przykład pana Karpińskiego, który po tym okresie wyszedł niezwykle chudy, zabiedzony. Widzieliście pana Nowaka, który wyszedł zupełnie inaczej wyglądając. I powiem Państwu, że wielokrotnie w więzieniach widziałem sytuacje, w których ludzie marnieli w ciągu 3 tygodni, miesiąca. To powoduje ten olbrzymi stres. Jeżeli dochodzi do tego, widziałem sytuację, jeżeli dochodzi do tego na przykład jeszcze taka informacja, że zostawia ich rodzina albo że mają jakieś prywatne problemy. Ci ludzie po prostu nie mogą spać, w zasadzie prawie nie jedzą, cały czas są w napięciu i oni wyglądają, no jakby mieli zejść. Rzeczywiście może mieć problemy krążeniowe, może mieć różnego rodzaju problemy zdrowotne, bo takie się pojawiają. No, organizm pracuje w sposób ekstremalny. Także kwestia wyglądu, tutaj ja bym tego nie przesądzał. Po prostu, panie Ziobro, niech pan pokaże badania. Niech pan się podda badaniu biegłych. Nie opowieści, nie dyskusje, biegli. Badania, biegli i to wszystko rozstrzygnie. Do tej pory to wszystko funkcjonuje w sferze tego, co pan i pana ekipa przedstawi mediom. Po prostu badania. Po prostu badania, badania i biegli. I wtedy będzie, jeżeli rzeczywiście biegli orzekną, że pan jest w ciężkim stanie, jestem pierwszy, który będzie optował za tym, żeby pan miał spokój. Po prostu, żeby pan miał spokój, bo to jest przejawem humanitaryzmu, przejawem tego, że musimy zachować te reguły. Ale jeżeli jest inaczej, to ze względu na to, do czego żeście się dopuścili, nie można inaczej robić. Na pewno nic nie usprawiedliwia tego, żeby pana w jakimś ciężkim stanie zdrowia dalej eksploatować, czy panu dostarczać dalszych stresów. Spokojnie. Jeżeli pan jest chory, nie ma się czego obawiać. Należy panu dać spokój. Powiem panu tak.
Ja też, wie pan, pan ma siłę chodzić po mieście, to ja panu gratuluję. Mimo tego ciężkiego stanu, bo pan chodzi, maszeruje. Powiem panu, niestety, ale w moim gronie miałem dużo ludzi, którzy chorowali ciężko i ci ludzie nie mają siły się ruszyć. Naprawdę. W zasadzie już prawie nie chodzą. To wszystko, panie Ziobro, wygląda co najmniej dziwnie. Tym bardziej, że skoro pan był tak ważną osobą w Polsce, skoro od pana tyle zależało, to od pana się dużo więcej wymaga. Także po pierwsze, niech pan pokaże badania, niech pan powie, jak to wszystko wygląda, a później możemy się nad tym zastanawiać. A jeżeli chodzi o pana negocjacje, czy próbę negocjacji teraz z władzą, może to jest i słuszny krok. Wie pan, ja tutaj nie podejmuję się wyrokować. Jeżeli by to miało w jakiś sposób przybliżyć nas do prawdy i wywalić te naprawdę ruskie wpływy w Polsce, bo one są olbrzymie, nie wiem, to może warto, ja nie mówię, że pana pozbawić odpowiedzialności karnej, ale może warto panu jakoś pomóc. Nie wiem. To mogą ocenić śledczy, to mogą ocenić służby specjalne. Ja nie wiem, czy gra jest warta świeczki, czy już te rzeczy, które pan ma, to są być może znane organom ścigania i służbom specjalnym. To już pan musi wiedzieć, czym pan handluje, bo to niewątpliwie ma rację. Natomiast ja państwu zwracam <laughs> uwagę na ten timing, kiedy to się zaczyna dziać. Po prostu Kaczyński już w zasadzie się skończy. Te materiały, które pan posiada jeszcze, pan wie, że one mają ograniczony termin do spożycia, bo one się już niedługo wezmą, będą coraz bardziej powszechne. Nie wyjdą od pana, wyjdą gdzie indziej, bo inni też chcą funkcjonować i żyć. Także to jest tyle. Jeżeli pan jest chory, proszę pokazać badanie.
Tak, ale to jeszcze to jest choroba, to jest jedno, ale wyciąganie tej choroby, epatowanie tą chorobą, wiecie Państwo, to jest tak. To ja też mogę po sobie powiedzieć, wiecie Państwo, to jest w ten sposób, że jak PiS podchodził jak służby PiSu podchodziły, to było w ten sposób, że kiedy ja byłem w szpitalu na operacji wycięcia nowotworów, to ludzie związani, znaczy otrzymujący informacje od służb PiS pisali, że jestem, uwaga, na Twitterze, że jestem w szpitalu na wszywce esperalowej, antyalkoholowej, bo dostałem takie ultimatum i w ten sposób od żony. I tak panowie pisali po prostu w internecie, żeby dojechać mnie, żeby w jakiś sposób mnie poniżyć w oczach tego. Oni wiedzieli, że jestem na coś chory, nie wiedzieli na co i po prostu dojeżdżać. Kiedy byliśmy w szpitalu, kiedy Tomek mnie odwiedził na Banacha, nasza rozmowa została zarejestrowana. Nawet w szpitalu na onkologicznym, na oddziale nie opuszczała nas obserwacja PiSu. To oczywiście ktoś powie, że a co to z tym ma wspólnego Ziobro? No bo był częścią tego układu. Ziobro koordynował akcje, te wszystkie działania służb były motywowane zleceniami prokuratury w większości wypadków. Ja przypomnę, że pod kierownictwem prokuratora Jana Drelewskiego na samym końcu prowadzono postępowania mające udowodnić, że oszukuje sam siebie, czyli że jako prezes Instytutu Zarządzania Informacją odpowiadam za niekorzystną umowę, którą zawarł Jan Piński. Następnie próbowano prowadzić jakieś śledztwo zmierzające do udowodnienia, że oszukuje swoich wierzycieli poprzez zaniżanie swoich dochodów. Problem polegał na tym, że nie miałem wierzycieli, w związku z tym sprawa się nie kleiła, ale nie przeszkodziło to prokuraturze podległej panu Ziobrze to prowadzić. Ziobro zlecał w naszym wypadku, moim i Tomka, tak zwane trałowanie, czyli po prostu szukanie. Wiecie Państwo, w lipcu 2021 roku Tomek jeszcze był w areszcie. Ja wyśmiałem pozew publicznie od Jarosława Kaczyńskiego. Efekt był taki, że z prokuratury krajowej poszedł okólnik do wszystkich prokurator, żeby przejrzeć postępowania pod kątem tego, czy gdzieś nie jestem wymieniony na protokół. I następnie, żeby oni to zebrali i potem w centrali zastanawiali się, czy można z tego wszystkiego ulepić jakiś zarzut dla mnie. To jest, szanowni Państwo, dosyć taki przykład naprawdę ekstremalny. Ktoś mówi, że my dlaczego mówimy o sobie, bo my te swoje sprawy znamy najlepiej. My wiemy, gdzie nam przekraczali, a my nie byliśmy najważniejsi. My możemy tylko przypuszczać, w jaki sposób prokuratorzy podlegli Ziobrze zajmowali się Tuskiem. Sporo wiemy o
Ja chciałbym jeszcze jedno powiedzieć, Janku.
sporo wiemy. Nie chodzi o to, że ten facet się
Ale ja powiem, co robili w tym roku. Proszę bardzo, dokończ, dokończ.
nie, że on się kreuje na ofiarę w sytuacji, kiedy sam, będąc ministrem sprawiedliwości, dojeżdżał. Weźmy na przykład Tomka, no to, szanowni państwo, no podlegli mu prokuratorzy zrobili numer polegający na rozesłaniu do wszystkich szpitali psychiatrycznych w Polsce zapytania, czy się tam nie leczył Tomasz Szwejgiert, a jeżeli się leczył, to oni zdejmują tajemnicę, prokurator zdejmuje tajemnicę psychiatryczną i domaga się wydania dokumentów. Dlaczego prokuratura, która oskarża, stawia zarzuty Tomkowi, chce udowodnić, że on jest niepoczytalny? No bo problem polegał na tym, że Tomek za dużo wiedział i za dużo mówił. Więc oni doszli do wniosku, że ponieważ jeden z zeznających ludzi, jeden z informatorów Centralnego Biura Antykorupcyjnego wskazywał, że Tomek był leczony, więc oni chcieli zweryfikować jego, uważali...
To jest nieprawdą, nigdy nie byłem leczony psychiatrycznie.
Ale on tak zeznał. I on tak zeznał, on im powiedział i oni po prostu liczyli, że znajdą dowód, który pozwoli zamknąć im Tomka w psychiatryku, wyrzucić klucz i stwierdzić, że wszystkie sprawy są w związku z tym, że delikwent jest niepoczytalny, to wiecie państwo, taki psychiatryk jak... To jest ciekawe w ogóle, wiecie państwo, bo to Związek Sowiecki wcale nie wymyślił psychiatryków. Jakiś czas temu Andrzej Ceglarski napisał do Historii bez cenzury tekst, mecenas Andrzej Ceglarski, ekspert od historii międzywojennej, napisał tekst, w którym pokazał, że to Polacy za czasów sanacji zaczęli pakować swoich przeciwników do psychiatryków. I tutaj wygląda na to, że system sowiecki po prostu zainspirował się działaniami ludzi Piłsudskiego, że po co walczyć z kolesiami? Pyskują na sali sądowej, wygłaszają jakieś mowy, trzeba ich bić, trzeba ich głodzić tego, a tak można po prostu zapakować kolesia do psychiatryka, stwierdzić, że jest wariatem. No i w sumie problem z głowy.
Panie Ziobro, pana ludzie zrobili mi w tym roku również taką, doprowadzili do takiej sytuacji, że chcieliście sprawdzać moje wyniki badań, moją historię choroby. Szanowni Państwo, ja jestem zameldowany i mieszkam w Warszawie. I okazało się, że po tym, kiedy ciężko zachorowałem, przy następnych różnych działaniach medycznych przy mnie, okazało się, że w tym systemie medycznym wyświetla się adres więzienia, w którym siedziałem w Zamościu. Rozumiecie Państwo? Nikt tego nie zmieniał. To nastąpiło dlatego, ponieważ ktoś wchodził w mój ten system, Używając poprzednio tych wszystkich danych, kiedy ja byłem w więzieniu i wtedy również leczono mnie w więzieniu i dlatego zaczął się wyświetlać ten mój adres więzienny. Cały czas wyświetlał się wcześniej adres tam, gdzie rzeczywiście mieszkam i przebywam i nagle zaczął wyświetlać się adres więzienny. I szanowni Państwo, oczywiście mój obrońca, pan mecenas Marcin Pietrowski, zgłosił to do Rzecznika Ochrony tych Danych Osobowych i szanowni Państwo, no do tej pory nic nie wiem. Natomiast wiewiórki ustaliły i powiedziały, chciano szukać na mnie haków, że ja kłamię przed sądem, czy ewentualnie przed innymi organami, które będą mnie wzywały, że ja jestem chory. No, przekonali się, że ja naprawdę jestem chory i te metody były stosowane. Ja chcę, żeby to było wyjaśnione. Do tej pory wyjaśnione nie jest. Ja się w każdej chwili mogę poddać badaniom, leczę się i bardzo proszę, nie ma problemu z tym, żeby te moje badania ujawniać. I to są metody pana, panie Ziobro. I ja tutaj chciałbym się zapytać pana Stróżnego, który jeszcze wtedy był w CBA i czy on albo podlegli mu ludzie stosowali te metody. Także pan ma ten komfort. Może pan ujawnić badania i nie będzie żadnego problemu. Może pan po prostu poddać się badaniom biegłych. A jak widzicie Państwo, odnośnie opanowania dalej przez ludzi PiSu tych wszystkich struktur i prokuratury, i jeszcze części służb specjalnych, między innymi mam na myśli CBA. Jak widzicie, ja nie mogę się na razie doprosić tego, żeby tutaj wyjaśniono sprawę, kto nagle w moich danych osobowych zmienił mój adres na adres więzienny, <laughs> który później znowu musiał wrócić na mój stary adres. Tak, to jest, jak widzicie Państwo, ta sytuacja jest nie do wyjaśnienia. Dlatego, panie Ziobro, ta cała akcja piarowska panu się nie uda. A czy pan się dogada ze służbami? Ja jestem za tym, żeby pan powiedział prawdę. Natomiast co będziecie negocjowali?
Nie chcę nikomu psuć roboty, nie powiem panu, jakie, a państwo rozumiecie, jakie ja mam na ten temat zdanie. Te materiały i tak wyjdą, i tak wyjdą. Pan już wie, że teraz w środę lub w czwartek będą niezwykle ważne posiedzenia Sejmu i tutaj być może będą wnioski o zdejmowanie immunitetu. Stąd pana obecność w Warszawie i stąd pan chce sam móc rozmawiać. Cała tajemnica.
Szanowni Państwo, Ziobro po prostu chodzi, tak jak z tego, co Tomek mówi, i zaczyna się zastanawiać, ile jest warta jego wiedza. Więc doradzamy, panie Zbigniewie, pańska wiedza jest szybko psująca się.
Tak, ona jest, ma krótki termin do spożycia.
Tak, tak. Więc ja, szanowni Państwo, polecam. To jest ostatnie 2 dni w sprzedaży. Do środy jest w sprzedaży Historia bez cenzury. Tutaj jest mit geniuszu Piłsudskiego, to jest mój materiał, polecam. Oprócz tego jeszcze mamy historię ekspert, szanowni Państwo. Polecam również książkę Izy Pek, którą można nabyć na stronie hognot.pl. Szanowni Państwo, to jest książka, w której pani Izabela opowiada o swojej relacji z Andrzejem Dudą i z wieloma innymi pisowcami. Ta relacja z Dudą trwała 3 lata i polegała na nocnym, głównie na nocnym pisaniu i wymianie myśli i uczuć z głową państwa. Szokująca historia, szanowni państwo, warto przeczytać. A ja, drodzy państwo, polecam też historię Ekspert. Zapraszam też na materiał, który będzie, drodzy państwo, po godzinie 12 na kanale Jan Piński o historii 5 kłamstw o historii Polski. A ja, szanowni państwo, mówię do zobaczenia.